Dobry wieczór Państwu, zapraszamy wszystkich tutaj bliżej do nas. Otwieramy oficjalnie wyjątkową wystawę. Ja może na wstępie się przedstawię, żeby nie było tak incognito. Nazywam się Monika Ney i jestem właścicielką NEY Gallery and Prints, także zapraszam częściej do nas. My zwykle wystawiamy fotografie, w tym się specjalizujemy, ale wyjątkowo i z wielką radością mamy okazję zaprezentować pracę pani Marty Staszczyk i Marzeny Bigaj, które zajmują się zarówno batikiem, jak i ecodyingiem. I chciałabym również serdecznie Paniom podziękować za wybranie naszej galerii na prezentację tej wystawy. I myślę, że teraz ja nie będę się rozgadywać na temat prac, bo Panie oczywiście o nich najlepiej opowiedzą. Także przekazuję głos Pani Marcie Staszczyk.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło wszystkich widzieć tutaj. Jest tak, właściwie to inspiracje są bardzo różne. To nie jest tak właściwie, że coś mnie konkretnie inspiruje. To są jakieś takie chwile zupełnie ulotne. Oczywiście inspiruje mnie też sztuka, bo chodzę po galeriach, podziwiam różne obrazy różnych artystów i to jest dla mnie też niesamowitą pożywką. A teraz przekazuję głos.
Mam czadową, cudowną, piękną, utalentowaną żonę. Dziękuję, że mogę uczestniczyć w procesie gotowania tak zwanego rdzacza, czyli to się jakoś, to Marzena zaraz powie, jak to się fachowo nazywa. Jestem dumny jak paw i oddaję głos Marzenie, jej przyjaciółce, fantastycznej artystce.
Dziękuję. Większość prac zaprezentowanych tutaj powstała latem podczas kolejnych plenerów w Orońsku. Tworzymy z potrzeby wyrażania siebie w sztuce oraz dla własnej satysfakcji.
To może ja dla rozluźnienia powiem, jak to jest być mężem artystki.
Na pewno nie jest nudne. Czasami to jest życie na krawędzi, bo biorę sobie na przykład butelkę z kolą i nie wiem, co jest w środku. <laughs> Może być farba, <laughs> może być jakiś utrwalacz. Od pewnego czasu już piję tylko wodę czystą.
Ja już tak na zakończenie chciałabym w imieniu NEY Gallery & Prints i własnym podziękować wszystkim partnerom wystawy, drukarni offsetowej Efekt, firmie Alebrowar oraz firmie Karaton specjalizującej się w obsłudze technicznej eventów i koncertów. I tak jak już było wcześniej powiedziane, wszystkie prace są na sprzedaż, wszelkich informacji udzielimy bardzo chętnie osobom zainteresowanym. Dziękuję też Państwu za tak liczne tu przybycie i życzę miłego wieczoru.
Nazywamy się Muniek i Przyjaciele, to jest taki zespół na luzie, który powstał niedawno i zagramy parę koncertów jesienią w różnych miejscach. I teraz zagramy parę piosenek na wernisażu mojej żony i Marzeny. Janis Joplin wyje z bólu na głodzie. Wszyscy tańczą, lecz nikt jej tutaj nie słucha. Zabierz ją z tego miasta domowej wojny. Wolisz czyste wakacje czy brudne rządy? Zgłupkowany świat bredzi coś, bredzi.
I odpady, śmieci z sieci. Ja służę tak społeczeństwu, że mu wcale nie służę. Ja służę tak społeczeństwu, że rutynę burzę mu tu. Ja służę tak społeczeństwu, że mu wcale nie służę. Ja służę tak społeczeństwu, że nie muszę, kiedy muszę, o tak. Właśnie o tak, tak. Właśnie o tak. Właśnie o tak, tak.
A 8 października finisaż, tak zwany.
Tak jest.